Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie oraz Twoich bliskich. Zwróć uwagę teraz. To nie przypadek, że znalazłeś się tutaj, słuchając tych słów. Jest coś w Twoim sercu, co dziś musi zostać dotknięte. Ignorowałeś wezwanie, które płynie z Twojego wnętrza, być może przez dni, tygodnie, a nawet miesiące. Wiem, jak głośne potrafi być życie, jak problemy, pośpiech, niepokój i troski zagłuszają mój głos. Ale nie dziś. Dziś przychodzę mówić bezpośrednio do Twojego ducha, bez owijania w bawełnę, bez dalszej zwłoki. Czujesz się zagubiony, przeciążony, jakbyś gonił za czymś, co nigdy nie nadchodzi. Być może masz wątpliwości co do tego, co robić, jaką drogą pójść albo co naprawdę ma znaczenie. Zadajesz sobie pytania, co zrobić, komu zaufać, gdzie znaleźć pokój, który wydaje się tak daleki. Wiem o tym i teraz przychodzę z prawdą, którą musisz usłyszeć. Znam to ściskanie w klatce piersiowej, to zmęczenie, które nie dotyczy tylko ciała. Widzę wysiłek, którego nikt nie docenia, wybory podjęte bez oklasków, noce, w których próbowałeś być silny, gdy najbardziej chciałeś wszystko zatrzymać. Nie jestem daleko. Nigdy nie byłem. Widzę, gdy próbujesz iść naprzód, nawet nie rozumiejąc do końca powodu takiej presji. Widzę, gdy umysł nie odpoczywa, gdy serce prosi o ciszę, gdy wiara wydaje się zbyt mała, by unieść wszystko. Nie zostałeś stworzony do życia pod stałym ciężarem. Znam każdą myśl, którą próbujesz kontrolować, każdy lęk ukryty za szybkim uśmiechem. Nic z tego nie umyka mojej uwadze. Nie mylę się co do tego, kim jesteś i nie rezygnuję, gdy wątpisz w siebie. Chcę, abyś przestał dźwigać to, co nie zostało dane do twoich rąk. Są rzeczy, które wysysają z ciebie siły. Są więzi, które cię krępują, nawyki, które cię opóźniają, winy, które nie są już twoje. Czujesz to? Ja czuję to z tobą. Dlatego wzywam cię, byś puścił. Nie jesteś złamany. Jesteś zmęczony. I to jest różnica. Nie widzę w tobie słabości, widzę kogoś, kto zbyt długo wytrzymywał. Nawet gdy popełniasz błędy, nawet gdy się zamykasz, nawet gdy myślisz, że nie zasługujesz już na nic dobrego, ja nadal tu jestem. Moja miłość nie waha się wraz z twoimi wynikami. Nie negocjuję troski. Nie wycofuję obecności. Zaufaj, że potrafię poprowadzić to, czego nie jesteś w stanie rozwiązać. Nie musisz wszystkiego rozumieć, aby odczuć pokój. Droga otwiera się, gdy ty wciąż zadajesz pytania. Dokonuje się korekta tam, gdzie widzisz tylko zamęt. Nie zawodzę.
Napisz w komentarzach: wybieram zaufanie planowi Boga dla mojego życia. Dokładnie wiem, z czym mierzysz się każdego dnia. Nic nie umyka moim oczom. Każda troska ściskająca pierś, każda myśl, która uporczywie wraca, każda walka toczona w ciszy. Możesz myśleć, że musisz poradzić sobie sam, ale to nieprawda. Jestem uważny na każdy szczegół Twojego życia, nawet na te, które uważasz za zbyt małe, by je zauważyć. Widzę Twoje bóle. Widzę Twoje udręki. Widzę wysiłek, jaki wkładasz, by iść dalej, nawet gdy wszystko w Tobie woła o przerwę. Są dni, gdy ciężar wydaje się większy niż siła. Są chwile, gdy wiara się chwieje i pytasz, czy warto dalej próbować. Rozumiem to. Nie osądzam cię za to, że tak się czujesz. Nadal tu jestem. Nie jesteś opuszczony. Nigdy nie byłeś. Nawet gdy się oddaliłeś, nawet gdy próbowałeś iść na własną rękę, nawet gdy myślałeś, że nie zasługujesz już na opiekę. Ja się nie zmieniam. Jestem schronieniem, gdy wszystko wydaje się niestabilne. Jestem wsparciem, gdy twoje siły maleją. Jestem stałą obecnością, gdy świat staje się obojętny. Nie pozwól, by strach decydował za ciebie. Nie dopuść, by niepewność cię sparaliżowała. Przeszłość nie ma władzy nad tym, co mogę zrobić teraz. Nieważne, ile razy upadłeś. Nieważne, ile błędnych wyborów zostało za tobą. Liczy się to, że dziś dostępny jest nowy początek. I nie zależy on od twojej doskonałości, lecz od twojej otwartości. Wzywam cię, byś zaczął od nowa od wewnątrz. Byś oddychał spokojniej. Byś puścił kontrolę, która tylko rani. Byś zaufał, że dokładnie wiem, gdzie dotknąć, by naprawić to, co się rozregulowało. Chcę dać ci pokój tam, gdzie wcześniej był tylko chaos. Chcę wzmocnić się tam, gdzie czujesz się kruchy. Chcę pokazać kierunek, gdy wszystko wydaje się zamglone. Każdy dzień twojego życia ma znaczenie. Nic nie jest zbędne. Ani błędy, ani okresy oczekiwania, ani ból. Nawet gdy nie rozumiesz, ja nadal działam. Nawet gdy nie widzisz wyjścia, ja wciąż otwieram drogi, których twoje oczy jeszcze nie dostrzegają. Gdy trudno zaufać, ja nadal wołam. Gdy nadzieja się chwieje, ja nadal podtrzymuję. Możesz wszystko, gdy decydujesz się nie dźwigać wszystkiego sam. Oddaj to, co ciąży. Puść to, co rani. Przestań próbować kontrolować to, co już cię zmęczyło. To, co dzieje się teraz, nie jest zwyczajne. To nie jest rozproszenie.
To nie jest przypadek. To bezpośrednie, stanowcze i pilne wezwanie. Dokładnie wiem, co nosisz w sercu. Znam bitwy, których nikt nie oklaskuje. Znam łzy, które połykasz, by nikogo nie martwić. I dziś mówię Ci, zostaw to mnie. To, co mam dla Ciebie, wykracza poza to, co jesteś w stanie teraz zrozumieć. Wykracza poza obecny obraz. Wykracza poza ograniczenia, które widzisz w sobie. Nie tracę Cię z oczu. Nigdy nie straciłem. Każdy szczegół Twojego życia ma dla mnie znaczenie. Nawet gdy wszystko wokół wydaje się rozpadać, ja nadal wyciągam rękę. Nie po to, by wywierać presję, lecz by podtrzymać. Twoje siły mogą zawieść. Twoja ufność może się chwiać. Ale ja się nie oddalam. Trwam. Dziś jest dobry dzień, by otworzyć serce. By przyjąć tę prawdę bez oporu. By pozwolić, aby coś nowego zaczęło się porządkować w tobie. Napisz w komentarzach: Boże, oddaję moje ciężary, ufam temu, co Pan czyni we mnie. Rozumiem, gdy wiara wydaje się trudna. Widzę, gdy Twój umysł domaga się dowodów, a serce prosi o odpoczynek. Próbujesz ufać, lecz sytuacje mylą, odpowiedzi się opóźniają, a poczucie dystansu narasta. Znam ten konflikt od środka. Mimo to pozostaje obecny. Moja miłość i moja moc nie maleją, gdy się wahasz. Są dostępne, nawet gdy tego nie dostrzegasz. Mówię do Ciebie teraz, ponieważ zaproszenie jest otwarte. Nie jest dalekie ani symboliczne. Jest bezpośrednie. Jest realne. To zaproszenie, by zbliżyć się bez masek, bez lęku przed okazaniem słabości. Wątpliwości, które próbują Cię zatrzymać, nie muszą rządzić Twoimi wyborami. One mówią głośno, lecz nie decydują. Decydujesz Ty, gdy pozwalasz mi wejść we wszystko. Widzę Cię w całości. Nie tylko te części, które akceptujesz, ale także te, które próbujesz ukryć. Znam powtarzające się upadki, impulsy, których nie rozumiesz, oraz siły, których jeszcze nie dostrzegasz. A mimo to kocham intensywnie. Nie chcę zajmować małego miejsca w Twojej rutynie. Chcę być obecny w każdym detalu, który ciąży, i w każdym detalu, który przynosi radość. To, co oferuję, wykracza poza problemy, które Cię otaczają. Jest większe niż przeszkody, które męczą Twój umysł. Aby przyjąć, trzeba zrezygnować ze sztywnej kontroli, która Cię wyczerpuje. Pozwolić, bym ja przejął stery, to nie utrata siły, to zaprzestanie walki z tym, co wyniszcza od środka. Gdy oddajesz, coś się zmienia. Zaczyna rodzić się poczucie bezpieczeństwa. Uczucie opuszczenia traci miejsce.
Trwa troska, nawet gdy nie jest widoczna. Nie pozwól, by okoliczności cię oślepiły. One nie definiują prawdy. Z każdym krokiem w moją stronę coś porządkuje się w środku. Pokój rośnie w prosty sposób. Siła pojawia się bez rozgłosu. Radość przestaje zależeć od zewnętrznego scenariusza. To wezwanie nie jest odległym głosem odbijającym się w pustce. To stała, codzienna, pewna obecność. Wiem, że zmagania wyczerpują. Wiem, że są dni, gdy dominuje zmęczenie. Mimo to dostępne są schronienie, ochrona i podtrzymanie. Gdy oddajesz mi bitwy, odkrywasz siłę, która nie rodzi się z ludzkiego wysiłku. Odkrywasz pokój, który nie potrzebuje wyjaśnień. Nie chcę, abyś nosił ciężary, które cię wyniszczają. Chcę przyjąć wszystko, lęki, troski, chaotyczne myśli. Pozwól, bym był Twoją siłą, gdy Twoja się kończy. Pozwól, bym podtrzymywał, gdy nie potrafisz. Wzywam Cię do życia w pełni, z lżejszym sercem i mniej obciążonym umysłem. Wyobraź sobie, jak wątpliwości tracą miejsce. Jak troski maleją. Jak niepewność ustępuje nadziei. To nie fantazja. To owoc prawdziwego oddania. Chcę uwolnić Cię od więzów, które Cię ograniczają i pokazać nową perspektywę. We mnie nie ma niemożliwości. Żadna bariera nie jest ostateczna, gdy decydujesz się naprawdę zaufać. Moja miłość otacza Cię, podnosi i wzmacnia. To miłość, która nie oskarża, nie upokarza i nie rezygnuje. Wzywam Cię, abyś żył w tej miłości, bez lęku przed byciem tym, kim jesteś teraz. Znam wyzwania, które są przed Tobą i nadal troszczę się o każdy szczegół. To, co wydaje się stratą, może stać się nauką. To, co wygląda na opóźnienie, może przynieść wewnętrzne przygotowanie. Nie chcę, abyś walczył, nosząc wszystko w sercu. Chcę być Twoją odwagą, gdy Twoja zawodzi, Twoim pocieszeniem, gdy dzień ciąży. Czekam na odpowiedź szczerą, niedoskonałą. Otwórz serce i przyjmij troskę. Nieważne, jak bardzo czujesz się mały lub niewystarczający. Dla mnie jesteś cenny. Jesteś kochany. Widzę Cię z łaską i miłosierdziem i chcę pokazać Ci, do czego jesteś zdolny, gdy pozwalasz na moją stałą obecność. Napisz w komentarzach, ufam, że Bóg działa w moim życiu. Gdy naprawdę mnie przyjmujesz, coś zmienia się w sposobie, w jaki reagujesz. Strach nie dominuje jak wcześniej. Lęk nie dyktuje każdej decyzji. Odwaga zaczyna się pojawiać, nie jako wybuch, lecz jako cicha stanowczość. Ja wzmacniam.
Ja podtrzymuję. Ja uzdalniam. Nie musisz tworzyć sztucznej siły, by iść dalej. Daję wiarę, gdy umysł się gubi. Daję pokój, gdy serce przyspiesza. Daję nadzieję, gdy wszystko wydaje się zablokowane. To nie oznacza braku problemów, oznacza siłę, by stawić czoła temu, co się pojawia, nie gubiąc siebie od środka. Jest wyjście, nawet gdy twoje oczy jeszcze go nie widzą. Jest jasność, nawet gdy wszystko wydaje się zbyt ciemne. Dziś przed tobą stoi jasny wybór. Dalej ufać tylko temu, co potrafisz kontrolować, albo otworzyć serce na to, co ja mogę uczynić ponad to. Nadmierna kontrola uczyniła cię wyczerpanym. Ciągła próba przewidywania wszystkiego odebrała ci pokój. Nie wzywam cię do rezygnacji z odpowiedzialności, wzywam cię do podzielenia ciężaru. To, co daję, nie zależy od świata. Pokój, który pochodzi ode mnie, nie chwieje się wraz z okolicznościami. Osadza się wewnątrz, nawet gdy na zewnątrz wciąż trwają zmiany. Ten pokój nie znieczula, on porządkuje. Nie gasi emocji, on je równoważy. Widzę Cię. Kocham Cię. To się nie zmienia w zależności od Twoich dobrych czy złych dni. Nie zmienia się, gdy trafiasz, ani gdy zawodzisz. Moja miłość nie jest nagrodą, jest fundamentem. Na tym chcę budować Twoje życie, na mocnej podstawie, spokojniejszym umyśle i mniej obciążonym sercu. Teraz pozwól, abym mówił bardziej bezpośrednio. Przynieś wszystko, co ciąży. Wątpliwości, lęki, poczucie winy, troski, których unikasz nazywać. Nic z tego mnie nie oddala. Połóż wszystko przede mną bez filtra. Przyjmuję Twoją modlitwę, zanim jeszcze uporządkujesz słowa. Rozumiem zagubioną prośbę, zmęczone milczenie, płacz, który nie wychodzi. Wielu niesie ciężary, które wydają się nie mieć końca. Są tacy, którzy walczą z myślami wysysającymi siły. Są tacy, którzy próbują utrzymać wszystko w całości, podczas gdy w środku chcą się zatrzymać. Widzę to wszystko. Oddaj teraz. Nie częściowo. Nie z zastrzeżeniami. Oddaj całkowicie. To, czego nie rozumiesz, czego nie potrafisz rozwiązać, co nadal boli. Ja troszczę się o to, do czego nie potrafisz sięgnąć. Dotykam tam, gdzie ty nie możesz dotrzeć. Moja miłość nadal do ciebie dociera, nawet gdy się oddalasz, nawet gdy popełniasz błędy, nawet gdy czujesz się zbyt mały. Ta miłość nie oskarża, ona przemienia. Nie obnaża, wzmacnia. Otula, uspokaja i porządkuje. Otwórz serce na to wezwanie. Jest pilne, bo twoje życie ma znaczenie. Twoje dni mają znaczenie. Twoje wybory mają znaczenie.
Chcę, abyś dostrzegał moją obecność w szczegółach, w decyzjach, w potrzebnych przerwach. Dziś powiedz wewnątrz tak. Nawet jeśli wciąż jest strach. Nawet jeśli wciąż są wątpliwości. To tak, nie musi być doskonałe, musi być prawdziwe. Napisz w komentarzach, przyjmuję Twoje wezwanie, Panie, i ufam Twojej opiece. Dziś troszczę się o aspekty Twojego życia, których jeszcze nie dostrzegasz. Koryguję to, co było rozregulowane, zamykam to, co już nie służy, przygotowuję miejsce na to, co nadchodzi. Nie wszystko musi być zrozumiałe teraz. Niektóre rzeczy nabierają sensu dopiero później. Nie chcę widzieć Cię jedynie przetrwającego. Chcę widzieć Cię żyjącego z większą lekkością, większą prawdą i mniejszym lękiem przed jutrem. Są decyzje, których unikasz, bo wiesz, że wymagają zmiany. Nie popycham Cię, ale też nie pozwalam Ci stać w miejscu. Wzrost dokonuje się wtedy, gdy zgadzasz się ruszyć, nawet z obawą. Gdy czujesz się słaby, ja Cię nie umniejszam. Ja Cię podtrzymuję. Gdy upadasz, ja Cię nie opuszczam. Z cierpliwością podnoszę Cię na nowo. Nie jesteś dla mnie problemem. Jesteś kimś, w kogo nadal inwestuję. Ten pokój, który Ci oferuję, nie ma Cię odrywać od rzeczywistości. Ma dać Ci w niej jasność. Abyś lepiej myślał, lepiej wybierał, lepiej reagował. Aby Twoje serce nie było zdominowane przez lęk ani przez strach przed tym, co jeszcze się nie wydarzyło. Nie jesteś spóźniony. Nie straciłeś swojej szansy. Dopóki oddychasz, ja nadal działam. Nie ma kropki na końcu, dopóki ja wciąż mówię do Ciebie. Napisz w komentarzach, Boże, nawet z lękiem i wątpliwościami wybieram zaufanie Tobie. Dziś chcę, abyś przyniósł wszystko do mnie. Nie wybieraj, nie porządkuj, nie filtruj. Przynieś to, co Cię martwi, co Cię trapi, co odbiera Ci sen. Ja potrafię poradzić sobie z tym, czego nie umiesz wyjaśnić. Moja obecność uspokaja, porządkuje i wzmacnia od wewnątrz. Widzę Ciebie. Widzę to, co dzieje się w Twoim ciele i to, czego nikt nie dostrzega w Twoim wnętrzu. Są bóle, których nie widać w badaniach, są lęki, o których nie mówi się na głos, są diagnozy, które odbierają oddech i myśli, które przychodzą bez ostrzeżenia. Nic z tego nie jest mi obce. Nic mi nie umyka. Gdy ciało słabnie, umysł się męczy, a serce ściska, ja nadal jestem uważny.
Możesz myśleć, że musisz być silny przez cały czas, ale ja tego nie oczekuję. Przyjmuję Twoją kruchość. Odbieram każdą prośbę, którą wypowiadasz w ciszy, każdą łzę, która spada, gdy nikt nie widzi, każde pytanie, które pozostaje bez odpowiedzi. Są teraz osoby zmagające się z silnym bólem fizycznym, z trudnymi terapiami, z medycznymi słowami, które przerażają. Jestem obecny w tych chwilach. Nie tylko obserwuję, podtrzymuję. Jest w moim dotyku coś, co dociera tam, gdzie ludzkie ręce nie sięgają. Uwalniana jest ulga, nawet jeśli jeszcze nie jest pełna. Odnawiana jest siła tam, gdzie myślałeś, że już jej nie ma. Widzę też tych, którzy stracili kogoś ważnego. Pustki nie da się wyjaśnić. Tęsknota nie poddaje się czasowi. Niektóre dni stają się ciężkie bez zapowiedzi. Znam ten ból. Znam tę ciszę. Moja miłość wchodzi w te przestrzenie i pozostaje tam, niosąc rodzaj pocieszenia, którego świat nie potrafi dać. Gdy myśli przyspieszają, a lęk przejmuje kontrolę, ja się nie oddalam. Gdy strach trwa, gdy smutek się przedłuża, gdy pojawia się chęć rezygnacji, ja nadal troszczę się. Pokój jest dostępny, nawet gdy wszystko wydaje się zagmatwane. Odpoczynek jest możliwy, nawet gdy nie potrafisz wyłączyć myśli. Widzę także tych, którzy martwią się o pieniądze, rachunki i ciężar odpowiedzialności. Widzę ścisk w piersi na myśl o jutrze. Widzę poczucie niepewności. Nic z tego nie umniejsza Twojej wartości. Nadal jestem tym, który zaopatruje. Drzwi się otwierają. Pojawiają się pomysły. Troska objawia się w sposób, którego jeszcze nie potrafisz sobie wyobrazić. Są tacy, których wiara osłabła. Nie z braku miłości, lecz z nadmiaru rozczarowań. Próbowałeś, modliłeś się, czekałeś, a sprawy nie potoczyły się tak, jak sobie wyobrażałeś. Nie odrzucam tych, którzy czują się w ten sposób. Moja miłość nie zależy od twojej stałości. Ona trwa, nawet gdy się chwiejesz. Znam prośby, które nigdy nie zostały wypowiedziane. Ukryte pragnienia. Schowane troski. Wszystko to jest teraz przede mną. Nic nie trzeba udowadniać. Nic nie trzeba nadmiernie tłumaczyć. Ja już zrozumiałem. W tej chwili dokonuje się wezwanie. Wezwanie, by zostawić ciężar, by oddychać spokojniej, by pozwolić mi działać głębiej w Twoim wnętrzu. Nie chodzi o to, by wszystko zrozumieć. Chodzi o to, by zrobić miejsce. Moja obecność wzmacnia, by stawić czoła kolejnemu dniu. Mój pokój porządkuje myśli. Moja troska podtrzymuje, gdy wszystko wydaje się zbyt ciężkie.
Napisz w komentarzach: oddaję moje ciężary w ręce Boga. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, udostępnij ją komuś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa pocieszenia i pokoju. Zapisz się, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które chcę posyłać do Twojego serca. Razem będziemy umacniać tę wspólnotę, w której będziesz zawsze otoczony opieką, bezpieczny i pewny w mojej miłości.